Siemanko, siemanko, teraz mnie posłuchajcie bardzo, bardzo uważnie, ponieważ mało osób zdaje sobie sprawę, jaki bat jest przygotowany na przedsiębiorstwa w Polsce, e, o czym mało osób wie i nie ma narzędzi do obrony przed tym, co planują. Słuchajcie, pamiętacie, jak mówiłem, że P W G E startuje? Miał wystartować. Wtedy naprawdę oficjalnie miało wystartować. Nagle problemy hakerskie, ataki na serwery. E, oprócz tego zrobiłem błąd. Ogromny błąd. Błąd, ponieważ skontaktowałem się bez weryfikacji z pewnym dziennikarzem. Pokazałem mu gotowe P W G E. On powiedział: Rafał, fajny pomysł, ale to jest chaotyczne, tu tego brakuje, tu tego brakuje. Potem się okazuje, że to był człowiek po szkole moskiewskiej. E, tak na marginesie. Głupotę zrobiłem, że zacząłem przebudowywać to, co już było gotowe, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przerzucamy na duże serwery, e, bazy P W G, ponad sto pięćdziesiąt giga, więc to trochę potrwa. E, wieczorem dopinamy całą sondażownię. I o co chodzi w tym, co szykują dla polskich firm? Chodzi o tak zwany system sankcji. E, musicie wiedzieć, że jeżeli wy na przykład wystawiacie komuś fakturę za jakiś towar i nie zweryfikujecie, że ta firma na przykład jest powiązana ze spółką, która dostała sankcje, macie przesrane. Nie ma narzędzia OSINT-u weryfikacji kontrahentów oparte o bazę sankcji międzynarodowych. My to mamy. Mamy wszystkie przelewy bankowe, międzynarodowe pralnie, wszystkie sankcje, wszystkie bazy Interpolu, policji, F B I. Mamy to. Więc przerzucamy i mam nadzieję, że wieczorem już Wam pokażę wszystko, co mamy przygotowane. Czy się uda? Nie wiem, nie obiecuję. Zasuwam. I nie przestaję już słuchać kogokolwiek, jakichkolwiek rad. Bo jak zacząłem słuchać rad, to zacząłem się cofać. Eee, tak jak powiedziałem, koncepcja jest prosta. Każda firma polska, e, za jedyne sto czterdzieści dziewięć złotych brutto rocznie będzie mogła dołączyć do systemu A M L i będziemy mieli w tym momencie podstawę prawną w razie kontroli skarbowej, że dokonaliście wszystkich starań, aby weryfikować kontrahentów. Ponieważ będą tak dojeżdżali polskie firmy, bo nie ma, mają kasy. Więcej nie powiem. Działamy, bo nie ma czasu. To.